Yeah. Chciałabym podążać za marzeniami, przestać się zamykać, że nie dam rady. Chciałabym, żeby ten utwór usłyszał dzisiaj każdy. Chciałabym wyrzucić wszystko z siebie, poczuć w końcu, co to znaczy szczęście. Zamknąć wszystkie stare rozdziały i zacząć od początku. O. Wiem, jak ciężko jest podążać z własnymi myślami, jak ciężko rano wstać, by otulić ten strach, by przywitać go na dzień dobry i tak każdego ranka od kilku lat. Chodzi za mną niczym wielka mgła.
Chciałabym podążać za marzeniami, przestać się zamykać, że nie dam rady. Chciałabym, żeby ten utwór usłyszał dzisiaj każdy. Chciałabym wyrzucić wszystko z siebie, poczuć w końcu, co to znaczy szczęście. Zamknąć wszystkie stare rozdziały i zacząć od początku. O.
Chciałabym wyrzucić wszystko z siebie, poczuć w końcu, co to znaczy szczęście. Zamknąć wszystkie rozdziały i zacząć od początku.
Żyć ku przestrodze, niczym żaden potwór. Znaleźć sobie siłę, by znów uwierzyć, że wszystko, co dobre, jeszcze na tym świecie żyje.
Otworzyć okna, wpuścić trochę światła, niech wyleci mrok, co robi w głowie hałas, i poczuć, że to wszystko już nie wraca. Chciałabym podążać za marzeniami, przestać się zamykać, że nie dam rady. Chciałabym, żeby ten utwór usłyszał dzisiaj każdy.